Siostrzeństwo wymaga odwagi, bo zmienianie świata wymaga odwagi. A to właśnie chcemy osiągnąć. I pamiętajcie, bądźmy odważne, bądźmy odważne.
Festiwal jest chyba jedyną taką propozycją tutaj na Podkarpaciu, który uczy dzieci i młodzież, co to są prawa człowieka i jak powinno wyglądać nasze równouprawnienie.
Ciągle jednak obecny problem dyskryminacji. Uważam, że to świetna płaszczyzna, żeby przede wszystkim mówić więcej takich inicjatyw. Jest to bardzo potrzebne w tej naszej codzienności, w tej naszej społeczności i ogólnie na całym świecie.
Такі фестивалі дуже потрібні для українських жінок, які знаходяться за кордоном. По-перше, то нові знайомства. Я проводила музикотерапію, і багато жінок відкрили в собі таланти музичні, що вони можуть музикувати, що вони...
I think it's a very great opportunity to meet different organizations, but also to meet the people we support, to empower girls to, so they can learn more about themselves, so they can gain confidence, that they know that they have an important role uh, in our society and in communities.
Bardzo ważne jest to, żeby mieć czas i przestrzeń na to, żeby porozmawiać ze sobą. Naprawdę bardzo fajną inicjatywą jest to, że łączymy Polskę i Ukrainę, dlatego że potrzebujemy czasu, żeby się zrozumieć i dogadać ze sobą i fajnie pracować razem.